W Kaletach powstała jedna z największych w okolicy instalacji fotowoltaicznych. Dzięki niej rachunki za energię elektryczną miejskiej oczyszczalni ścieków mają znacząco zmaleć, a chodzi o kwotę rzędu 20 tysięcy złotych miesięcznie. Samo zabudowanie paneli fotowoltaicznych trwało zaskakująco krótko. Na początku tygodnia przygotowano pod instalację łąkę usytuowaną w sąsiedztwie oczyszczalni. Potem bardzo szybko ustawiono stelaże, a na koniec tygodnia były już na nich panele fotowoltaiczne. Mimo niesprzyjającej pogody firma uporała się z robotami w ciągu 6 dni. O wiele dłużej trwało dopełnienie formalności wymaganych do oddania instalacji do użytku.
Na pewno to jest jedna z większych inwestycji, jeżeli chodzi o tutaj gminę Kalety i starostwo. W związku z powyższym cała procedura projektowo-wykonawcza była procesem na pewno długotrwałym i dosyć skomplikowanym. W procedurze odbiorowej i biorę udział Zakład Energetyczny Tauron, jak również starostwo. W związku z powyższym tutaj mieliśmy też przykład osobnej firmy, która realizowała pracę przy stacji średniego napięcia. Oddzielna firma budowała samą fotowoltaikę. To też troszeczkę skomplikowało procedurę odbiorową, niemniej jednak procedura się zakończyła, no i możemy dzisiaj powiedzieć, że jest sukces, bo inwestycja jest zgłaszana do nadzoru budowlanego już jako wykonana.
Na budowę instalacji Kalety otrzymały dotację z funduszy unijnych w wysokości ponad 900 tysięcy złotych. Projekt obejmował 4 instalacje, poza tą na miejskiej oczyszczalni ścieków jeszcze 3 mniejsze, każda po 5 kW, które zamontowano na budynkach szkół w Miodku i Kaletach oraz kaletańskiego przedszkola. Moc szczytowa instalacji służącej oczyszczalni sięga 200 kW. Władze Kalet mają nadzieję, że dzięki instalacji uda się znacząco obniżyć rachunki za energię elektryczną miejskiej oczyszczalni ścieków.
Ta instalacja będzie tylko i wyłącznie pracować, zaspokajać potrzeby energetyczne tego obiektu. One są przeogromne. Dlatego też zdecydowaliśmy się na realizację takiej inwestycji. Cieszymy się, że przede wszystkim udało nam się pozyskać środki europejskie, bo bez tych środków europejskich na pewno też tej inwestycji byśmy nie zrealizowali. Elektrownia Kalety, można powiedzieć, największa tutaj instalacja, jaka do tej pory powstała w okolicy, 200 kW, rozpoczęła pracę. Co prawda z opóźnieniami, po wielkich perturbacjach, po procedurach tauronowskich, po problemach i opóźnieniach związanych z koronawirusem, ale wreszcie ruszyła.
Bardzo się cieszę, że w powiecie tarnogórskim powstała właśnie tu w Kaletach największa taka farma fotowoltaiczna. Jest to bardzo ważna inwestycja w przyszłość, nie tylko Kwestia inwestycji takiej ekonomicznej, która przynosi realny efekt finansowy w kwestii działalności oczyszczalni ścieków, która tutaj w Kaletach działa, ale przede wszystkim inwestycja w ekologię, a to jest bardzo ważne. Urząd Marszałkowski bardzo wspiera tego typu działania i nie tylko w perspektywie, która minęła, czyli 2013-2020, gdzie to były ogromne miliardy złotych przeznaczone właśnie na działania ekologiczne, proekologiczne, OZE. Takie działania pojawią się też w nowym programie, czyli Fundusze Europejskie dla Śląska, które mam nadzieję będziemy uruchamiać już w 2022 roku i mam nadzieję, że Kalety będą korzystać również z takich środków.
Możemy szczycić się tym, że ta miejska oczyszczalnia ścieków w tej chwili jest zasilana zieloną energią. Odbieram też dużo telefonów od kolegów samorządowców, można powiedzieć, z całej Polski, którzy wybierają się na wycieczkę do Kalet. Z tego powodu też się bardzo cieszę i mam wielką satysfakcję.